Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a oto kolejny odcinek z gry Dusk. Jesteśmy teraz na poziomie farma. Jakim cudem ten chłop się tu znalazł? Nie wiem, bo tu nawet przejścia nie ma żadnego, ale już tu widzę takie fajne rzeczy jak... No właśnie, i od razu widzę ludzi z Ku Klux Klan? Czas zakończyć imprezę. Ała? Ale w rage'a wpadł. Dziękuję bardzo. Szkoda, że nie mam dobrego cela. Mhm. Tam, a dobra, tam musiała się jakaś kulka po prostu zbagować. Mhm. No, już myślałem, że we mnie będziesz strzelał pierun wie czym. Jestem niewiernym, tak? Niewiernym i heretykiem w dodatku. Wow, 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 wow. Ile ty możesz przyjąć na klatę? Dobra. A właśnie, czy ja to mogę na przykład wziąć i to w was w tym rzucić? Ponieść kanister. A mogę! Super! Czyli przedmiotami też mogę tutaj walić na oślep. Dobra, tutaj jest wejście do góry. O, strzelba, super. Dobra. Co to jest? Podnieść wnętrzności, nie dziękuję. Tutaj coś będzie schowane? Ta, są monety schowane. Woreczek klejnotów plus 10 do morali. Okej. Umierasz? Ała. Już? Chodziliście se? Dziękuję bardzo, że umarłeś.
Ktoś dalej? Ktoś więcej? Co to jest? Przecież to mnie zabije zaraz. Szczury. O! Dziękuję bardzo. Wypij mi może piwo. Dobra, dawaj te sierpy. Tam mogę się wystrzelić chyba jakoś. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Bąk. Dziękuję. Strzelba. Morale, hopla. Jeden z nit. Plus jeden nit, o. Co my tu mamy? Nie wiem, Skinner. Auć. Ała. Już? Połaziliście se. Dobra, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. No, zdychasz! Kurde, super, w kwas jakiś wlazłem. Tu? Też apteczka, ale jej aktualnie nie potrzebuję. O, super! No i weszła jakaś muzyka z Dooma. Teraz by się tu jakiś machine gun przydał. Czy ja to mogę wziąć? Dziękuję. Dobra. Dziękuję bardzo. Aha. Muszę celnąć tym, ja? O, żeś tym kurde chłopie rzucił. Ała! Dziękuję bardzo. No nie, no choćby to naprawdę z Dooma coś było. Gościu się chyba bardzo mocno inspirował Doomem. No ja, wal z shotguna na odległość. Dziękuję, umarłeś. A tam widzę, że coś u góry też jest. Fajnie byłoby to... O!
Okej, muzyka ucichła, to znaczy, że już jest bezpiecznie. Ulala. Czerwony klucz. Dobra, znalazłeś czerwony klucz, znalazłeś diament. Panie, a czy ja tam jakoś mogę do góry się wpieprzyć, bo tam widzę, że coś ciekawego jest, ale no wątpię, żeby mi się udało. O, proszę bardzo. Otwierają się sekretne drzwi. Super, gdzie te sekretne drzwi się otwierają? Dół, góra, przód! Dobra, obejdę sobie to jeszcze raz. No i nigdzie nie widzę tych sekretnych drzwi. Nabój do shotguna. Nic. Dobra. No nie wyglądasz za dobrze. Tak ci powiem, stało ci się coś? Ła? Okej. Zakończ poziom, super. No i gdzie to było? Nie wiem. Sekrety 0 na 6, no nieźle, dobra. Kurde, najlepszy czas. 7, czas dewelopera 3:25. Jak on tu to chyba leci na pałę. Dobra, no nic, ja tutaj kończę. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!